Cześć, nazywam się Aleksander Struś, a ty oglądasz Struś na talerzu. Dzisiaj pokażę wam, jak zrobić moją bardzo uproszczoną wersję sosu tatarskiego, której możecie użyć z powodzeniem do różnych sałatek jako dressing albo jako dodatek do samodzielnych dań, do mięska albo do ryby. Zobaczcie, jakie to proste. Przygotowanie sosu zaczynamy od posiekania wszystkich dodatków. Czerwona cebulka, taka nieduża. W zasadzie użyję tylko pół, żeby nie było jej za dużo w całym sosie, żeby nie był zbyt ostry. Tak wyszło gdzieś mniej więcej koło jednej łyżki. Jajo ugotowane na twardo. Też trzeba je posiekać drobniutko. Dobra, jajo posiekane. Jego wyszło dość sporo, bo około trzech czterech łyżek. Ale ja lubię dawać dużo jajka do tego sosu czy dressingu, bo dzięki niemu jest gęstszy, bardziej wyrazisty. No, także tak. Ogórek konserwowy albo korniszony, który też trzeba drobno pokroić. Tylu ogóreczków starczy, około dwóch łyżek. I jeszcze grzybki marynowane. Te roboty mojej mamy, więc najlepsze na świecie. Ich też musi wejść koło dwóch łyżek. Jeżeli nie macie grzybków marynowanych, na przykład podgrzybków, to możecie spokojnie użyć pieczarek marynowanych. To by było na tyle siekania, ale teraz trzeba sos doprawić. Trochę pieprzu, sól, ale nie za dużo soli. No i tak jakby baza, czyli majonez. Odrobina oliwy, tak gdzieś ze dwie łyżki. Teraz trzeba spróbować. Mój, moim zdaniem jest idealny, ale jeżeli wasz byłby trochę za mało kwaśny, dodajcie odrobinę octu winnego, jabłkowego albo nawet takiego zwykłego spirytusowego, tylko z głową i rozwagą. A jeżeli chcecie wersję trochę bardziej dietetyczną, nie na majonezie, no to możecie użyć jogurtu greckiego, ale wtedy może będzie trzeba dodać troszeczkę cukru pudru, żeby to nie było znowu za kwaśne. Sos tatarski jest gotowy, także widzicie, jest to bardzo proste i nie ma sensu kupować gotowych sosów, w których jest cała masa chemii. Najlepiej zrobić je samemu. Jak widzieliście, ja ostatnio użyłem sosu tatarskiego w formie dressingu do sałatki z wędzonym pstrągiem, ale można go używać do bardzo wielu rzeczy. I napiszcie mi w komentarzach, do czego wy najbardziej lubicie używać sosu tatarskiego. Lajkujcie, subskrybujcie, wysyłajcie to swoim znajomym i do zobaczenia. Pierdolnym teraz zdjęcie.